Cześć, witajcie, tutaj MandMstravel, witamy Was z Wrocławia. A co M&M's robią we Wrocławiu? Przyjechaliśmy pozałatwiać swoje prywatne sprawy i przy okazji natknęliśmy się na ciekawą rzecz, którą postanowiliśmy nagrać dla Was, a tak naprawdę dla Waszych pociech. Wczoraj byliśmy na spacerze na rynku we Wrocławiu i też wstąpiliśmy do Galerii Dominikańskiej. No i tam się zaczęło tak naprawdę, bo na drugim piętrze chyba, jeżeli dobrze pamiętam, okazało się, że jest Wojan Shop. Co to jest Wojan Shop i w ogóle co to jest Wojan? Wojan Team, Wojan, Wojan Shop. No to jest taki typek, który nagrywa vlogi na YouTube w świecie Minecraft i ostatnio w świecie Roblox. Dzieciaki za nim szaleją. Ma ponad 2 miliony subskrybentów, więc ma świetne zasięgi. No i typ postanowił się rozwijać, więc razem z siecią Żabka postanowił wprowadzić dwa produkty Wojan Team, czyli lody Wojanka i napoje Wojanka. Oba produkty są ciężko dostępne w Żabkach. Wiemy, bo czasem z chłopakami jeżdżę od Żabki do Żabki i pytamy się, czy jest albo to, albo to. Zazwyczaj nie ma nic. W sumie zawsze nie ma nic. Raz udało nam się kupić lody i napoje u nas w małej mieścinie Choceń. Ale generalnie są problemy z tymi produktami. To chyba wynika z tego, tak nam się wydaje, że po prostu małe ilości wchodzą do żabek, więc ciężko jest je dropnąć. No w każdym razie wczoraj byliśmy na spacerze po Wrocławiu, na rynku, właśnie później do Galerii Dominikańskiej. Wstąpiliśmy, gdzie właśnie Wojan Shop spotkaliśmy. No ale wcześniej udało nam się w dwóch żabkach znaleźć i lody Wojanka, i napoje. Więc wczoraj kupiliśmy sobie 4 lody Wojanka, bo faktycznie one są większą nowością i ciężej jest je spotkać, przynajmniej u nas na Kujawach. Były też napoje, napojów nie kupowaliśmy, no bo po prostu mieliśmy swoje napoje, więc na siłę nic nie ma, nie trzeba nic kupować. No w każdym razie zapraszamy Was na relację jeszcze raz, ona się odbyła wczoraj. Do zobaczyska. Cześć, cześć, my jesteśmy chwilowo we Wrocławiu, w Galerii Dominikańskiej. I chciałem wam pokazać, co chłopaki znaleźli tutaj na pierwszym piętrze. No tak, bo tam jest parter, na pierwszym piętrze. Sam się tego nie spodziewałem, ale zobaczcie. Chodźcie. No niesamowite, ale Wojan Shop. To jest ten Wojan Team, którego chłopaki bardzo lubią. No i tutaj właśnie we Wrocławiu taki sklep Wojana można znaleźć. Tu są różne maskotki, różne artykuły szkolne, książki, czapki, no generalnie wszystko. Tutaj macie cennik, ile to wszystko kosztuje. Wojan Team ma jeszcze Wojan Shop w wersji internetowej, także można sobie coś tam zamówić. Już tam też je zamawiałem chłopakom parę rzeczy. No a tu są, o, tutaj są chłopaki. No i sobie oglądają. Tutaj tak, tutaj mamy kolorowanki dla chłopaków, Justynka wybrała.
Chodźcie, chłopaki będą wybierać
Nie? A tutaj Michaś wybrał sobie chyba jakąś maskotkę.
Tu są plakaty, które możemy sobie kupić. 1, 2 albo 3. Tu są te plakaty właśnie, które możemy sobie oprawić w ramkę. No i takie łóżko Wojanowic. Zobaczcie sobie. Świetnie, nie? To wygląda. Dobra, to co bierzecie?
Mati, co to za dziwna koszulka? No?
Pomarańczową chcesz?
No, pomarańczową.
To jest jeszcze twój rozmiar niebieskiej.
A coś jakiś mój rozmiar?
Lato bez wojanka to nie lato.
No, się jeszcze nie mogą zdecydować, co sobie wezmą. Czy jakąś maskotkę, czy jakieś ciuszki.
No to którą chcesz?
No i co bierzecie?
Taką?
Co, Michu? Gdzie masz? To jest bluza on?
Aha.
Michał mówi, że to jest bluza on.
A on jest zły.
A on jest zły. Który jest zły? Ten czarny? Ciemny? Okej.
Ja idę do siebie na do
To przebieralni, dobra. To się przebierz. No i my
Nic mądrego nie jesteśmy w stanie powiedzieć.
już po zakupach. Jak wrócimy do apartamentu, to pokażemy wam, co kupiliśmy chłopakom, czy co oni sobie wybrali. Pokażemy wam, ile to wszystko kosztowało w Wojan Shopie we Wrocławiu. W Galerii Dominikańskiej. Chyba wszystko dobrze powiedziałem. No a my idziemy teraz sobie coś zjeść, bo my jesteśmy tylko przylotem we Wrocławiu. Jutro wracamy. Robi się już ciemno, tam jest ładny zachód słońca, tutaj widać, o, po tych dachach. No a my idziemy, o, tam w tamtym kierunku chyba. W którym kierunku idziemy teraz?
Nie wiem, ale synek chciał mi podziękować za to, że mu kupiłam Wojana.
Podziękował ci. No wcale się nie dziwię. No tego się nie spodziewałem, że Wojan Shop jest akurat tutaj, to jestem w szoku.
O, mamo, dziękuję.
Znaczy ja wiedziałem, tylko w ogóle o tym zapomniałem.
No spoko. Dobra, to my idziemy co? W kierunku...
Okej, siadamy sobie, bo zamówimy sobie ten, Ubera.
Siema!
Albo sobie to tak, ale i no idziemy coś zjeść czy nie teraz?
Mogę ja nagrywać? Tato, mogę ja nagrywać?
Co? Zaraz ci dam. No dobra, zobaczymy, co będziemy robić. Póki co musimy i tak teraz czy później sobie zamówić Ubera, bo przyjechaliśmy sobie z apartamentu Uberem, a nie samochodem, no bo tutaj jest zawsze problem, gdzie zaparkować.
Tata. Tata. Tusiu.
A tutaj właśnie jest wejście i wyjście do Galerii Dominikańskiej.
Mogę ja teraz nagrywać?
Zaraz ci dam, Michałku. A my dalej czekamy na taksówkę, bo jeszcze nie przyjechała. Tu z ekipą siedzimy sobie na ławeczce pod Galerią Dominikańską <laughs> cały czas. No ale zaraz chyba coś będzie, no. Czekamy. No ekipa, jak tam w oczekiwaniu?
Czekamy na Ubera.
Czekamy, czekamy cały czas.
Odwróć się, bo chyba jedzie.
Już dojechaliśmy pod apartament, to są nasze apartamenty.
Ja to Ej, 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 tata!
Gdzieś tam. Justynka poszła... Co?
Ja to jestem.
Idziemy, chodź. Justynka poszła z Mateuszkiem na górę, bo tam ma lekcję do odrobienia, a my idziemy do Dino po jakieś zakupy, bo nic nie zjedliśmy jednak. Tak długo też czekaliśmy na ten samochód. Chodź, Michałku! Więc nic nie zjedliśmy, jesteśmy głodni, więc sobie po prostu już nie będziemy nigdzie to wychodzić. Tylko po prostu sobie pójdziemy, znaczy sobie po prostu kupimy coś w tym Dino z Michasiem i zrobimy sobie kolację w mieszkaniu. No, także jak będziemy już u góry z Michasiem, bo jeszcze nawet nie weszliśmy, no to nagramy wam, co kupiliśmy w tym Wojan Shopie, ile to wszystko kosztowało. Witamy następnego dnia, jest bardzo wcześnie, zobaczcie, która godzina, 7:12. Wczoraj miałem nagrać to podsumowanie, co kupiliśmy w Wojan Shopie, ale nie zrobiłem tego, bo już było późno, nie chciało mi się, powiem szczerze. Ale to jest to, co kupiliśmy dzisiaj, czy wczoraj, to co kupiliśmy wczoraj. No i teraz tak, kupiliśmy zeszyt w kratkę. To chyba jest Wojan z kolegą, bo ja się nie orientuję, ale chłopaki świetnie to ogarniają. Kupiliśmy kolorowankę z łamigłówkami Wojan Team. Tak to wygląda. Kolejna strona, o, na końcu tu jest opis pewnie. Wita nas Wojan. Nie, tu nas wita Wojan, na pierwszej stronie tej kolorowanki. No i są takie różne, wiecie, do pokolorowania. Także myślę, że Michał będzie mieć super zabawę, żeby to pokolorować. I one są dość spore. No zwariowane, jak to Wojan, no wiadomo. Świat Minecrafta i te sprawy. <clears throat> No, Mateuszek kupił sobie, i to mi się też podoba, kupił sobie podkładkę pod myszkę. Powiem wam, że żałuję, że ja sobie też nie kupiłem. Nie lubię Wojana, żeby była jasność. Za bardzo, bo to jednak nie mój wiek. Ale chłopaki, no, ubóstwiają, zawsze go oglądają w telewizji na YouTube. Więc cieszę się, że to w sumie mają. A taka to podkładka mi się spodobała. Szkoda, że nie kupiliśmy dwie, ale nawet nie widziałem, że Mateusz to pakuje do koszyka. Więc to jest podkładka pod mysz. Kolejna rzecz. No to koszulka z krótkim rękawkiem dla Michasia, rozmiar 116-122 Wojan Team. No i piwojanka, taka typowo już tematyczna, nawiązująca do napoju od Wojana. Piwojanka do białego ranka. Ciężko jest z tymi napojami w sklepach sieci Żabka, bo tylko tam można znaleźć te napoje. No ale powiem wam, że w dużych miastach jest dużo łatwiej niż w małych mieścinach, tak u nas w Choceniu, gdzie no, znaleźć takiego, czy to napój Wojanka, czy loda, to naprawdę graniczy z cudem, ale w większych miastach jest lepiej. No i czapka, też mi się podoba, powiem wam, bo ja lubię generalnie takie czapki. To jest czapka, którą wybrał sobie Mateusz. Fajnie wygląda, bo ja generalnie lubię czapki, które mają prosty daszek. No ona ma taki, powiedzmy, że prawie prosty daszek. I takie czapki są dla mnie najlepsze. Zresztą jak widzicie różne nasze vlogi, to ja chodzę w czapce, bo bardzo lubię chodzić w czapce. Więc to jest też fajny zakup, udany.
Mario Brothers wstał. No i teraz tak, ile to wszystko kosztowało? Czapka kosztowała 69,99. Koszulka kosztowała 29,99. Także koszulka nie była jakaś tam specjalnie droga. Czapka, no były też droższe, były też po 100 zł. Dla dorosłych taka czapka na przykład w Diversie kosztuje też 69 zł, ale już na przykład w Adidasie czy w Nike około 200 zł, więc ta cena powiedzmy, że jest ok też. Kolorowanka. Kolorowanka, już patrzę na paragon, bo tutaj mam paragon, zerkam na niego. 29,99. Na edukacji nie oszczędzamy. I ostatnia rzecz, czyli zeszyt w kratkę, taki normalny formatu A5. On kosztuje 32 kart, 32 strony, 9,99. No i mamy za całość, za to wszystko, co tutaj to widzicie, za czapkę, za ten zeszyt, za kolorowankę, za podkładkę i za koszulkę pomarańczową zapłaciliśmy 209,95 groszy.
Ile?
209,95 groszy. No, także wydatek zacny. Na razie.